Ja jestem kamerzysta, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku 2020. Mam nadzieję, że humorki Wam dopisują, bo mi humorek dopisuje jak najbardziej. Dzisiaj zrealizujemy najbardziej nienormalny pomysł, jaki chodził mi po głowie. Już wcześniej chciałem zrealizować ten pomysł, ale było to dla mnie naprawdę ciężkie i nie miałem odwagi zrealizować po prostu tego pomysłu. Ale dzisiaj chcę to zrobić. Jeżeli oglądacie ten film w tym momencie, to znaczy, że udało mi się zrealizować. Mój pomysł, czyli spędziłem całą noc w żabce. Mam pewien plan, jak to zrobić. O czym oczywiście dowiecie się w dalszej części filmu. W każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw koniecznie subskrypcję. Czyli taki sam czerwony przycisk, kliknij tam na dole, właśnie do ciebie mówię. Sprawdź w tym momencie, czy subskrybujesz mój kanał, bo on... naprawdę w tym momencie ponoszę ogromne ryzyko. Muszę znaleźć odpowiednią żabkę, schować się w niej i spędzić w niej całą noc. Popieprzony pomysł. Naprawdę popieprzony pomysł. Także zapraszam Państwa do oglądania. No kochani, zacznijmy od tego, żeby znaleźć odpowiednią żabkę. Żabka musi być przede wszystkim duża. Musi być duża, żeby mógł się w niej schować i musi mieć duży magazyn. Najlepiej, żeby miała kilku pracowników i żeby ci wszyscy pracownicy byli zajęci po prostu klientami. Czyli musi być tam duży ruch, żeby po prostu nie zwrócili na mnie uwagi. Jeżeli będzie żabka mała, no, no po prostu wiedzieli, że, że coś jest nie tak, że tego przedmiotu tutaj nie było. Będę miał zamiar przykryć się płachtą. Ale zanim to zrobimy, muszę podwiedzać kilka żabek. Będę udawać oczywiście klienta, żeby. Po prostu zajrzeć się po sklepie i zobaczyć, czy da się tam schować. Zaczynam od pierwszej żabki, nie wiem czy to wypali. Mam nadzieję, że tak. To jest klaus, totalnie. Muszę szukać innej. Zamknięta. Wydawała się naprawdę dobra, ale spaliłem po prostu sytuację w taki sposób, że szedłem z maską i kamerą i po prostu nie poznali. A jak już mnie poznali, no to ciężko, żeby nie zwracali na mnie uwagi, więc na pewno zorientowaliby się, że chodzę na magazyn. Zresztą widzieliście, że magazyn jest naprawdę obszerny, także nie byłoby problemu przykryć się jakąś planteką i po prostu przeczekać. No coś, trzeba poszukać innej żabki jesteśmy w drodze. A ja niestety okazała się zbyt mała, jest naprawdę mała, była jedna pani, także na pewno by się zorientowała, że zostałem sklepie. Zresztą wydaje mi się, że cały czas na magazyn chodzi po prostu dokładać, także tym ma magazyn jak własną kieszeni. No cóż, muszę szukać dalej, ale zaczyna robić się ciemno, także... No lipa. Zła. Ta też zła. I ta również nieodpowiednia. Ta już mi nie nadaje. Nie, nie nadajesz. Okej, okay, jest godzina 21, tak na serio, to jestem już w domu. Wybrałem dwie żabki. W razie gdyby w jednej mi się nie powiodło, no to zawsze jest ta druga opcja zastępcza. Wybierałem takie żabki, w których jest zaciemniony magazyn. W sensie były wyłączone światła w magazynie. Tam będziemy najtrudniej po prostu dostrzec. Jeżeli coś jest oświetlone, no to by się od razu skapnęli, że po prostu jestem. Nie wiem, czy te światła nie zostaną później włączone. Jeżeli zostaną włączone później, no to będę mieć przypał, ale liczę, liczę na to, że nie. Żabki zamykają o 23, także myślę, że do sklepu wejdę około godziny 22. Ja to mi odkryję, żebym mógł też zdążyć do drugiej żabki. Tamta druga żabka, gdzie było włączone światło, znajduje się na drugim końcu miasta. Także jeżeli w tamtej mi nie wyjdzie, to po prostu zdążę pojechać do drugiej i się schować. Zaraz pokażę wam, jak to wszystko będzie wyglądać. Muszę się spakować. Bo mam jeszcze jakieś 30 minut, żeby po prostu wyjechać. Okej, okay, teraz wytłumaczę wam, w jaki sposób mniej więcej chcę to zrobić. Chodzę z taką pląteką, inaczej będę musiał ją po prostu sobie ułożyć. Jeszcze ja będę musiał podćiczyć przygrywanie siebie. W każdym razie wchodzę do sklepu, jak gdyby nigdy nic. Jakbym przyszedł na zakupki, oglądam sobie to. Chodzę na zaplecze, będę musiał jak najszybciej wykonać ruch, żeby się zakryć. Czyli wchodzę do sklepu. W zaciemnionym pomieszczeniu ciężko będzie mnie w ogóle dostrzec. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jeżeli mnie znajdą, no to mnie znajdą, jeżeli mnie nie znajdą, no to... Mamy noc, żabce. Przez te żabki to chyba kijanki w nocy będą mi się śniły. Jezu Chryste. Ej, także mam niezbędne rzeczy, żeby przetrwać noc, czyli kocyk, poduszkę, chipsy. E, możecie zapytać, dlaczego biorę jedzenie? No po prostu nie chcę kraść jakieś tam jabłko, pomarańcze, gruszkę, czaszkę, wodę do picia i karmę dla kniężyców. Karmel nie. Pomimo, że spędzę noc w tej żawce, no to po prostu a, ze swoim asortymentem. Nie wiem, żebyście zrobili inaczej na moim miejscu, spędzając noc w żawce, ale mimo wszystko, mimo wszystko nie chcę popełniać przestępstwa. Za rogiem jest żabka. No cóż, robię to. Jeszcze nigdy mi tak serce nie biło, Teraz mi wali jak popiepsone. Muszę się uspokoić, mam plandekę. Dobra, będzie dobrze. Uf, ale ostro, jest ostro, naprawdę serce mi wali jak popieprzonek. Jak mnie złapią, to nie się takiego wstydu, nie nażarłem jak dzisiaj. Będę musiał tam wytrzymać jakąś godzinę do zamknięcia, ale pewnie jeszcze trochę to potrwa. Dobra, lecimy. Uf. Dobry wieczór. się udało. Uf, a to to nie jest włamanie? Nie będą mogli mnie oskarżyć o włamanie? No nie, No bo nie włamałem się, tylko zostałem tutaj w sklepie. O Jezu, ja jeszcze nie wiem, w to, że się udało. Ale mi serce bije. O, ale mi serce bije. No, może ktoś jest jeszcze w sklepie? Ameryka, Korki, korki, korki. Muszę znaleźć korki. Ząb. Może mordę chyba rozpaliłem cały sklep. A nikogo nie ma. Nie widzę nikogo. Uff. Udało mi się. Teraz Tu się jak przestępca. Ale udało mi się. Eee. Ok. Czyli. Średnio mi się udało. Jestem na magazynie. Czyli jednak mi się nie udało. Myślałem, że że mi się udało dostać do żabki, a jednak a jednak nie. No ale jestem na magazynie żabki, to jest tylko kurde. No dobra, no po prostu poczekam jutro do, do 6 rano. No i co? Prześpię się tutaj i wyjdę, jak gdyby nigdy nic jutro. Jak otworzę żabkę. Tak mi się wydaje, że o 6 rano otwierają żabkę. No jak będę jeszcze słyszeć pracowników, to poczekam, że tak jeszcze z pół godzinki. To nie będą mieli pojęcia w ogóle skąd wychodzę. Tą plandekę mi się wydaje, że po prostu zostawię i wyjdę bez tej bez plandeki. No do siebie przy Okej, okay. jestem na magazynie, jest godzina 1.24. Jest grubo. Nie wiem, czy jakiś alarm się przypadkiem tutaj nie włączy. Może jakieś tu ruchu są. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Czuję się troszeczkę nadal, nadal to zmieni nie schodzi. czuję się troszeczkę zaniepokojony. No cóż, posiedzę po prostu tutaj na magazynie, aż, aż nie otwarzam znowu sklepu i wychodzę po prostu stąd. Do tej kodry chyba i, i tego nie będę wykorzystywać. Wszystko, co tutaj mam, wjeżdżają wszystko. Może sobie zjem po prostu cipsy i owoce. Ok, teraz trochę kluczy, to, w będą działać. doszło, że przecież to wszystko się nagrywa. Przynajmniej będę mniej to nagrane. To są kamery na tym. Oj, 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 Tego to nie przemyślałem. Jakoś to się rozwiąże. Dobra, okej. Okay. Wypadałoby zrobić e, miniaturkę. E, mam pewien pomysł na miniaturkę, także zaraz zobaczycie. Są oczywiście ćwicze, które wziąłem z domu, także ukradnę okay. Cześć, zrobiona. Pora zrobić trybun. Cześć, miniaturki. Szczerze, mimo że wiem, że tu nikogo nie ma, jestem cały czas obszerny, że nie wiem, że właściciel będzie przejeżdżać, albo że ktoś, kto po prostu będzie przejeżdżać, zwróci na mnie uwagę, nie mam ochrona, cokolwiek. Serce mi nawala, ale robię to po prostu rzeczy, żeby, żeby były na filmie. Nie? Jak zrobię te rzeczy, które mam zrobić, to po prostu spieszam na zaplecze i się zamykam tam i, i zostaję tutaj na noc, w takim sensie, że po prostu doczekam, bo i tak nie zasnę, bo jest za bardzo strasznie. Witam Panią bardzo serdecznie Polecamy kierniczki za 99 groszy albo może Coca-Cola za złoty 99. Czy jest Pani zainteresowana? Nie jest Pani zainteresowana promocjami, ale dlaczego? No proszę Pani, ja Pani polecam tę promocję. Tutaj leżą papieroski, Marlboro Gold. wcześniej to Pani podawałem, ale nie chciała Pani tych Marlboro Dlaczego? Może Pani jednak się skusi? te papierosy. Polecam, kamerzysta. Chociaż nie ja już nie Teraz przed Państwem najlepszy kręglista na świecie. Bum! Nie no, zawaty kręglista. Bum! O, to było dobre Tylko dwie zostały W sumie jak sobie kupię hot doga I zapłacę za niego No chyba nie będzie kradzież Ile hot kosztuje? tutaj? Trzy tutaj, 3,50 To by nie było Jak robię sobie hot doga Uhu, uhu Male, fucker, Lubimy Robimy sobie hot doga w żarce Ale jestem nierzmalny O Jezu Chryste Dobra, robimy hot doga Jakieś parówki Jakie tutaj macie parówki? Te za 3.50 to te małe są, nie? Okej okay. Pod W międzyczasie zorientowałem się, że jest możliwość wyjścia. W sensie są, jest kluczyk w drzwiach, jest przesumnica, także jest możliwość wyjścia od tej strony po prostu na zewnątrz. Także chyba, chyba z tego skorzystam i wyjdziemy po prostu sobie przed czasem już z oddogiem takiemu po prostu kupił. No cóż, widzimy się za chwilę, tylko muszę tutaj jeszcze posprzątać, bo, bo zostawiłem je zubałalem. Także posprzątam tutaj, pogaszę światła i uciekam. To jest wszystko już posprzątane. wystarczy odłożyć kluczyk na miejsce. Tutaj jak coś jest otwarte. Wystarczy przesunąć to i otworzyć to, a tak korki, zapewne było na korkach. Cóż, ja o duży kluczyk na miejscu i widzimy się już w aucie. Cóż, wracam właśnie do domku, jestem pod wielkim wrażeniem, że się udało. Mega się cieszę, bo film wyjdzie super. W każdym razie. Jeżeli obejrzyliście ten film do końca, no to zostawcie mi subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. A my cóż, widzimy się już w następnym odcinku, wymyślę dla Was. Jeszcze lepszy pomysł. Może nie będę się tym razem włamywać do żawki, bo to takie już jest fuch, ostre, ale myślę, że, że zrobimy naprawdę zajebisty film kolejny, także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia Państwu. Jest godzina